Siemano, w dzisiejszym materiale przetestujemy sobie, która sieciówka ma najlepszy zestaw za 10 zł i gdzie najbardziej takim zestawem się najem. Tak jak możecie zauważyć, już kiedyś robiliśmy takiego shorta pomiędzy McDonaldem a KFC, a dzisiaj zrobimy normalny materiał, w którym to wybierzemy po prostu najlepszego króla. Jak wiadomo, Burger King to jest król burgerów, więc przekonamy się, czy to jest prawda. A tutaj możecie teraz spojrzeć, jak wyglądał ten mój short, w którym porównaliśmy KFC i McDonalda. Teraz wam się wyświetli. Po lewej stronie paragon z KFC, po prawej z McDonalda. To się to prezentuje z KFC, a tak z McDonalda. Wydaje mi się, że w KFC można bardziej się najeść. No, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało w całym filmie, gdzie będę mógł więcej o tym powiedzieć i przetestować dzisiaj Burger Kinga i McDonalda, no to musicie w tym momencie zostawić łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, ponieważ tutaj codziennie shorty się pojawiają, już pełno tych shortów już się dodało, jakieś tutaj wam powyskakują tu, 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 pełno tych shortów było, codziennie są, więc co, kochani widzowie, zabieramy się do oglądania. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to musisz go koniecznie zasubskrybować, bo wiem, że tutaj ponad 80 widzów nie subskrybuje kanału, tylko ogląda, bo się im pojawia materiał, więc my już idziemy do auta i będziemy podjeżdżali do drive'a i powiemy panu, co ma nam przygotować, więc chodźcie. Poprosiłbym coś za 10 zł losowego, żebym się tym najadł.
Tego za 5 zł, tak?
Nie, nie, da pan coś za dychę, żebym się tym najadł.
Za dychę, tak?
Byle co, żeby, co pan uważa, żebym się najadł tym.
To bym zaproponował. A kurczak czy wołowina?
No to obojętnie, pan mi nie mówi co, a ja podjeżdżam do okienka.
Dobra, to zapraszam.
Dobra, lecę. Dobra, lecimy. Ciekawe, co to będzie.
No ciekawe.
Dobrze, że mam jeszcze portfel. Dobry?
I dyszka będzie.
Bo tak to telefonem zawsze płacę i by było ty, ale to jak to teraz nagrać?
A faktycznie.
Dziękuję. No i od razu będzie. Tutaj paragon mamy, tego na razie nie patrzymy.
No nie patrz.
Chowamy szmalec. Nie podglądam tutaj. Dobra, mamy nasz zestaw. Ja go jeszcze nie otwieram.
Dobrze, ja podtrzymam.
I jedziemy teraz do McDonalda zobaczyć, co tam państwo w McDonaldzie nam skomponują. I co będzie lepsze, zrobimy na końcu. Taki fajny teścik zrobimy, więc co, widzimy się już w McDonaldzie, siemano. Dobra, kochani widzowie, podjeżdżamy do McDonalda, już nie mogę się doczekać. Co tam będzie, co tam będzie? Ale to dopiero w chacie zobaczycie.
Wow.
Patrzcie, tutaj mamy nasze złote łuki McDonaldowe. Tutaj mamy, o, bardzo ładnie, 24H.
Już pokazuję.
Nieraz ten McDonald's na kacu uratował ludziom życie w potrzebie.
O.
Więc tak to wyglądało. Podjeżdżamy tutaj teraz do naszego McDonalda. I co? I zaraz zobaczymy, co tam się będzie działo. Dzień dobry. Ja bym poprosił coś zupełnie losowego za 10 zł, żebym się najadł. Pan mi nie mówi, co to jest, dobra?
Ja bym poprosił coś zupełnie losowego za 10 zł i niech pan mi nie mówi, co to będzie. Żebym się najadł.
Dobrze, dobrze, coś wybiorę.
Dobra, no to podjeżdżam. No, dobra. Tutaj nie wiadomo, czy pana było słychać, ale pan powiedział, dobrze, coś wybiorę, proszę podjechać. Jeżeli byście nie słyszeli. Więc co, czekamy teraz. Patrzcie, jak szybko. Dostaliśmy to. Ty, ale to ciężkie jakieś jest.
Pokaż.
Serio. O kurde, ty jak za 8,50 to bez kitu to mi się ciężkie wydaje.
No.
Dobra, lecimy dalej. Dobry? Gotówką? Ciekawe, co to będzie, ciekawe. Ciekawe. Dzięki. O, nie było równej dychy. Tutaj było coś za...
Pokaż.
Mam tutaj złoty 50 reszty.
Pokaż paragonik.
I to było coś za 8,50. O, za zasłonię, żeby nie widzieli, co tam pisze.
Okej.
Ale masz za 8,50, widzisz?
Tak, mam. 80. No.
Dobra. Więc teraz czekamy tylko, aż odbierzemy nasze zamówienie. Tutaj mamy Burger Kinga. No i co, będziemy jechali sprawdzić, co to będzie, więc widzimy się za chwilę. Dobra, a więc witam was w pokoju u Julki. Mamy tutaj już nasze zestawy i paragony, ale spokojnie, jeszcze tutaj trzeba klimacik zrobić. Jakąś świeczuchę odpalić. Dobra, dobry, dobry.
No tak.
Dobra, świeczuszki odpalone, klimacik zrobiony. Więc mogę wam teraz powiedzieć, co my tutaj mamy. Z McDonalda dostaliśmy kanapkę chicken i frytki średnie. Kosztowało nas to 8,50. Miało być za 10 zł, więc złoty 50 gdzieś uciekło. Niestety. I tak oto się to prezentuje. Frytki.
Mhm.
Dwa ketchupy. O, dwa ketchupy. I kanapa chicken. Słuchajcie, nawet trzy ketchupy są. No to dobra, to mi się podoba.
Mhm. Dobra, to jest zestaw jeden.
Z Burger Kinga dostaliśmy Ranch Burger, to go kojarzę, a tego Deluxe Burger to nie wiem, co to jest. I tak oto się to prezentuje. Dobra, według mnie taki zapychający zestaw to może być ten McDonalda, a taki do najedzenia się to chyba ten z Burger Kinga. Przetestujemy to, pokażę wam, jak to wygląda. Dobra, chicken akurat udało nam się trafić na kawałek, który miał dużego tego stripsa, bo często są takie malutkie. Propsuję to i jest ok. No i co, frytki jak frytki. Tu mamy złoty 50 taniej to. Za te złoty 50 jeszcze jakby się chciało wam pić, to byście mogli iść do Biedronki kupić sobie małą wodę. Ogólnie porównałbym te zestawy dwa ex aequo, ponieważ tym z McDonalda możemy się szybko zapchać i mamy jeszcze trzy keczupy, gdzie z Burger Kinga nie dostaliśmy żadnego keczupu.
No bo frytek nie było, to po co?
No tak, no dobra, no ale tutaj liczy się twórczość osób, które to robiły.
A z Burger Kinga mamy dwa burgery i nie mamy już ani grosza, żeby kupić sobie picie, więc oceniłbym to na równo. A wy możecie w komentarzu napisać, który wy byście wybrali zestaw. Jak dla mnie według kanapeczek to lepszy by był Burger King i jeżeli ja bym miał wybrać, do którego bym poszedł, to bym wybrał Burger Kinga, lecz McDonald's nie jest za daleko za tą moją opinią. Dobra, a więc otwieramy tego burgera z Burger Kinga. Czekajcie, który to jest? Ten jest, aha, z nuggetsami, pomidorem i sałatą, ale dużo tych nuggetsów, chyba 3.
Czekaj.
Wygląda na takiego dość fajnego. Ten drugi to z tego, co się nie mylę, to ma krążki cebulowe w swoim burgerku. No, krążki cebulowe są z barbecue i ser, ale wygląda smakowicie. No, ten wygląda konkretnie. Dobra, teraz otwieramy naszego chickera. No, z chickera jak zwykle sałata ucieka. Mamy tutaj sos, sałatę, no i kawałek tego ich stripsa czy coś takiego. No takie sobie. Frytki jak frytki, akurat frytek jest dużo, bo się aż rozsypują.
To są małe czy średnie?
Ups, średnia. Ciepłe jeszcze.
No i 3 keczupy. Tyle.
Więc teraz trzeba przetestować te burgery. Dobra, lecimy z tym, co ma nuggetsy w sobie, bo go jeszcze nigdy nie jadłem, to zobaczymy, co to w ogóle jest.
Nagraj.
No to jest dla mnie trochę dziwne, bo to jest jakbym jadł burgera, ale nuggetsem zagryzał. Sos tutaj jest, o ile się nie mylę, jakiś majonezowy, coś takiego. Nie jest to złe, ale też nie ma szału w nim akurat. Teraz lecimy z tym ranch burgerem. Ogólnie go to ja najbardziej lubię, bo ja lubię krążki cebulowe. Więc wiem, że on jest po prostu mega, ale zobaczymy, czy coś się nie zmieniło. No. Dobra, ogólnie to, co dostaliśmy z Burger Kinga, oceniłbym na 9 na 10, ponieważ za równą dyszkę dostaliśmy dwa fajne burgery, którymi po zjedzeniu możemy się najeść, bo są, no fajne, fajne składniki itp. itd. Dobra, teraz lecimy z naszym zestawem za 8,50 z McDonalda. Mamy tutaj naszego chickera, który się oczywiście rozwala, bo pełno sałaty w nim jest. No ale zobaczymy, jak to chicker, czy coś się tutaj nie zmieniło. Więc w dzisiejszym materiale mieliśmy bitwę pomiędzy McDonaldem a Burger Kingiem, ale wy w komentarzu możecie napisać, którą bitwę byście chcieli zobaczyć następną. Macie bardzo dużo możliwości, macie jakieś Subwaye, pizzę Hut, jakieś kebaby, wiecie, o co chodzi. Wszystko, co chcecie, napiszcie. Zostawcie tutaj 2000 łapek w górę, no i zrobimy jakąś kolejną bitwę. Napiszcie w komentarzu koniecznie, co to ma być. Dobra, kochani widzowie, więc jeżeli ten materiał wam się podobał, tak jak mówiłem, łapeczka w górę, subskrybuj tutaj na dole, kliknij, bo wiem, że dużo osób nie subskrybuje tego kanału, a na moim kanale pojawiają się codzienne shorty Tak jak pokazałem wcześniej, więc kochany widzu, zrób to dla mnie. A tutaj teraz się wyświetlą ostatnie osoby, które zasubskrybowały ten kanał, więc w następnym filmie też macie możliwość tutaj się pokazać. Wystarczy, że tylko go zasubskrybujecie. I napiszcie też szczerze, co sądzicie o takich materiałach, jeżeli wam się podoba. Będę robił je częściej, jeżeli nie, no to po prostu nie będę ich robił. Wiecie co, to wy tworzycie ten kanał wraz ze mną, to co wam się podoba, to dla was robię. Do zobaczenia w następnych filmach i pamiętajcie o tym, aby oglądać shorty, bo shorty pojawiają się codziennie i wiem, że pewnie dużo tych shortów nie widzieliście, więc jeżeli nie widzieliście, a wam się teraz będzie nudziło, wchodzicie na mój kanał i oglądacie, bo jest ich jeszcze więcej. Elo!